Jeszcze tutaj zatrzymamy się, tutaj lubią smerfy stać. Możemy też od razu vloga rozpocząć.
A to jakieś ładne BMW za nami zapierdziela.
Ładne BMW?
No, takie ładne, błękitne, takie podoba mi się.
A, nie wiem. Będziemy grać w BMW, będziemy ten, patrzeć, czy sygnalizator używa. <laughs>
Nie, wiesz co? Mi się wydaje, że ten jest ładny. <laughs>
A nie wiem, bo ja nie widzę do tego, ale się przywitamy z widzami.
No, czekaj.
Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku. Jest z nami Smok nasz kochany.
Siemanko, dzień dobry.
Dzisiaj, słuchajcie, po dłuższej przerwie żeśmy się wybrali od takie sobie kółeczko zrobić po naszych włościach. Jak to się mówi w cudzysłowie, wokół komina. Fajnie, dlatego, że wreszcie się upały skończyły, nie?
O, tak.
Źle znosimy upały. Nie wiem.
Co prawda ja lubię ciepełko, ale nie za dużo.
Ciepełko jest okej, ale no jak jest taki upał, to jest przesada, nie? Po prostu przesada. Bardzo mi się podobają te komentarze w stylu, że wiesz, że trzeba sobie inne ciuchy kupić, nie? No dobra, tylko że co ja zrobię, że w jakichkolwiek ciuchach, w jakiejkolwiek bluzie z długim rękawem, w czymkolwiek, nawet na golasa jest gorąco, no to jak jest gorąco w czymkolwiek, no to przecież kurna to zabija całą chęć w ogóle ubierania się w jakiśkolwiek dłuższy rękaw, żeby pójść pojeździć, nie?
No tak. A w krótkich rękawku i w krótkich spodenkach oraz w klapkach na nogach ja jeździł nie będę.
No ja też nie, powiem ci, że ja akurat, my to co kto inny robi, o, no to ja nie mogę przyspieszać jak on chce, nie wyprzedzić.
Jedzie?
A kolor ładny, kolor ładny i użył kierunkowskazy.
<laughs> No ładny, ładny. <laughs>
O.
Tak coś czułem, że będzie normalny. <laughs>
<laughs> Trzeba zapisać w kalendarzu. Nie, powiem ci, że ja akurat, wiesz, mnie to co kto robi tam ze swoim zdrowiem, to mnie mało to obchodzi, nie? Bo to każdy jest dorosły już na tym etapie, jak jeździ motocyklem i sam powinien po prostu podejmować decyzje w tym zakresie, ale ja tam sam nie lubię. Mówiłem ci, jak żeśmy wtedy jechali po ciuchy do Bikestara, to wyjechałem w zwykłych jeansach, to miałem wrażenie, kurde, jakbym w piżamie jechał. Bardzo źle się czułem, nie?
No, bo to fakt, no. Jak się człowiek przyzwyczai do pewnego schematu, ta odchyłka jakakolwiek, to jest już taki dyskomfort, nie?
No.
Jak się nauczyłeś, że masz jeździć w rękawiczkach, w ciuchach ciasnych, bo tu na kolanach, bo na rękach i tak dalej, jak wsiądziesz na motor bez rękawiczki, to kurde, jak bez ręki po prostu.
Powiem ci, no ja bardzo nie lubię, dlatego że wielokrotnie mi się zdarzyło kiedyś na początku, jak zaczynałem jeździć, że na przykład wyskoczyłem tam gdzieś na chwilę, a skoro już wyskoczyłem, wiesz, po te w cudzysłowie bułki do sklepu, no to może i zrobię sobie kółko gdzieś tam i wiesz, tak jak do Maszewa na przykład i z powrotem, to mamy bliziutko, nie? I akurat zawsze coś mnie walnęło, kurde, w palec, a to jakiś kamień, który gdzieś tam spod kół wyleciał, a to jakieś źdźbło trawy mi się wbiło, mnie za kóło i potem jakiegoś ropnia dostałem, także No mówię, ja za tym nie przepadam, nie? A propos rękawic, to ci mówiłem, że będę musiał odwiedzić naszych przyjaciół z Bikestara i tego, i se kupić jakieś rękawice, bo mam na razie jedną parę, a jedna to trochę za mało. Tak się ostatnio, wiesz co, wybrałem, kiedy tam w międzyczasie, nie, jak ta przerwa była akurat, bo też pojechaliśmy na festyn, no to tak jak mówiłem ci, że no mam zasadę, że nie nagrywam tych festynów, nie robię relacji z tego, no bo to różnie może być odbierane przez niektórych, już raz kiedyś miałem problem, to ci mówiłem. Ale jeździłem, bo chciałem się w końcu przejechać motocyklem, zobaczyć, jak to jest jeździć i słuchać muzyki.
Mhm.
I powiem ci, że masakra, nigdy, nigdy więcej po prostu. Naprawdę. Naprawdę, nie wiem, o co chodzi, czy to jest kwestia przyzwyczajenia, może to jest jakaś sprawa, mówię, bardzo taka osobista, tak, w moim przypadku, ale po prostu nie umiem. Powiem co innego, bo my właśnie w tym cardo, które używamy, to mamy świetne te głośniki i to, zwłaszcza w jeździe miejskiej, to naprawdę może umilać czas, co nie? Tylko że ja mam, kurde, wrażenie, że to jest taki rozkojarzacz i mnie pozbawia dodatkowo jeszcze możliwości słyszenia tego, co się dzieje wokół mnie, że no, kurde, nie bardzo, nie? <coughs> A inna kwestia to jest jeszcze taka, że wiesz co, mam wrażenie, że jeżeli jedziemy i się zaczyna robić głośno, no bo to i motocykl głośniej pracuje, i tumult wiatru, to wtedy ta muzyka też się tak jakby robi dodatkowym hałasem i tak naprawdę nic z niej nie ma, nie? Mówię, ja mam takie, wiesz, osobiste odczucie, nie wiem jak ty. Ty wiem, że...
To znaczy, ja używam, jak jeżdżę po mieście, bo czasami w radiu puszczą komunikat o korku i tak dalej. W sumie to rzadko, bo rzadko się pętam po mieście. Jak jadę samotnie, to też czasami używam, żeby mi się nie nudziło, ale ja z natury...
No, ale to muzykę, czy jakiegoś audiobooka, czy radio? Nie, no radio nie, bo radio to jest lipa tutaj w tym interkomie, nie?
Nie, nie. Wiesz co, w samochodzie to jeżdżę po mieście z radiem.
Okej.
Natomiast jak jadę na zewnątrz, co mi się rzadko zdarza,
No.
to w zależności od tego, jaki mam humor. Audiobooka nie, bo właśnie przy audiobookach ja muszę się skupić i usłyszeć i sobie wyobrazić, co tam się dzieje.
No.
Natomiast bardziej jakąś muzykę z telefonu, tudzież czasami radio, jeżeli odbiera dosyć płynnie.
No to widzisz, to się widzowie zdziwią, dlatego że ja na przykład nawet jak jeżdżę samochodem, to w ogóle nie używam radia, kompletnie.
Na mnie tam zawsze gdzieś brzęczy w tle.
W ogóle nie. Ja uważam, że jeżeli coś mi gra w tle i ja tego nie słucham, to dla mnie to jest po prostu hałas, nie? Jeżeli słuchasz, to słuchać, żeby się skupiać na tym, nie?
No tak, no a jak masz się skupić, no to kurde nie jedź motocyklem, bo masz się skupić na jeździe, tak?
Wiesz, ktoś mi może powiedzieć, że to dobra, ale że to tam, wiesz, bo nigdy nie miałem turystyka i tak dalej. Ja mówię, że to jest moje subiektywne odczucie, nie? To jest to, jak ja do tego podchodzę. Jeżeli ktoś to lubi i chce, no to nie ma sprawy, nie? Wiesz, mi to kompletnie nie przeszkadza, tylko No mówię, w sensie mi, no co mnie to obchodzi, jak to co jeździ, nie? Ale no wyobrażę sobie na przykład teraz, że jedziemy, słuchasz sobie muzyki i jeszcze w międzyczasie, no mówię, jakąś taką dyskusję chciałbyś prowadzić teraz? No nie, nie? No dziwne to.
Nie da się. Nie da się. <laughs> Tak to się nie da.
Znaczy, mówię po raz kolejny, rozumiem, że są ludzie, którzy mają o wiele bardziej podzielną uwagę ode mnie, tak? I to może wynikać z tego, że ja na przykład mogę nie mieć podzielnej uwagi tak bardzo jak inni. Multitasking może u mnie zawodzić, nie? <laughs> Ale ja osobiście uważam, że na przykład przez to, że nigdy nie jeździłem z żadnymi słuchawkami w uszach, nie, na motocyklu i tak dalej, to właśnie dzięki temu też wydaje mi się, że uratowało mnie to przed wieloma różnymi smutnymi zdarzeniami, nie?
No tak.
To... Bo... Przepraszam. <laughs> Się wystraszyło dzieciątko na końcu. Ale się spodziewałem, bo to maluszek taki, nie? Jakby to, wiesz, taki przedszkolak to może by ten... chętniej prędzej, nie? A też jeszcze dodatkowo szedł pudelek, ciekawe, bo się wystraszył. Pani na nas, wiesz, psy wieszała. Oczywiście nie swoje. <laughs> Wiedziałem, że będzie zjeżdżał na mój pas, że będzie ścinał. Wiedziałem, dlatego zwolniłem. Wiedziałem, że jak widzę, że jedzie takie pudełko z daleka i że się będę z nim mijał w zakręcie, to już wolę odpuścić, nie? Widzicie, moi drodzy, żeśmy dojechali do zamku opuszczonego, Swobnicy. Nie mam drona dzisiaj, więc nie będę miał za bardzo jak oblecieć tego widoku, ale postaram się kamerę zabrać ze sobą do środka. Jeżeli będzie zdatne oświetlenie, to się uda coś nagrać. No to się zmontuje i zobaczycie, co było tam wewnątrz. Także zameczek o, ma taką odnowioną wieżę. No i tutaj widać, że budynek no, w stanie takim opłakanym. Nie jest to miejsce bezpańskie, w sensie to ten teren do kogoś należy. Tutaj w budce pani sprzedaje bilety, że jest jedna osoba, wejście 5 zł. To nie jest jakiś majątek, żeby wejść zobaczyć, co jest ten, co jest grane. Także zobaczymy. Mam nadzieję, że dzieciaki nie będą siadały mi na motocykl, bo tak to stoi, kurde, w taki sposób na trawie, to żeby się gdzieś nie chciał jeszcze przewrócić, kogoś przygnieść. Zobaczcie, fajnie to wygląda. A mamy w naszej okolicy takie miejsca różne ciekawe. Wdechę. O, zobaczcie. Robisz fotki?
No, najgorszy problem jest taki, że zawsze jak gdzieś pojedziemy, to <laughs> Smok zdąży zrobić fotkę, a ja przez to, że się ciągle miotam z kamerami, z bateriami, to nigdy <laughs> nie wyjmę chociażby telefonu, żeby fotkę trzasnąć. <laughs> Na wejściu przypomnij, bo u mnie, wiesz, tam kurzem zarósł ten Instagram. <laughs> Zdjęć prawie w ogóle nie przybywa, a w sobie rzeczy są odwiedzane, nie? Jakby nie patrzeć. O, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Fajny, taki dosyć spory dziedziniec. No. Wejdziemy do środka, zobaczymy. Co tutaj mamy? Program Dziedzictwo Kulturowe, priorytet i ochrona zabytków, Swobnica, zamek XIV-wieczny, remont dachu skrzydła południowego dofinansowano ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. No, czyli tu co? Ten dach zrobili. Ta wieża też wygląda, jak byłaby jakiś czas temu odnowiona. No nic, włazimy do środka. Zobaczmy, co tutaj jest. W żadną kupę raczej nie wejdę. Ciemnia. Ciemnia na maksa. <clears throat> Ty do góry wlazłeś? Gdzieś ty polazł? Ciekawe, czy można byłoby miejsce, zobacz, wynająć. Kurno, jak tu wysoko. O masakra. <laughs> To tam jest tego? Tam jest to jezioro?
Nie.
To jakieś
To jest staw taki jakiś. Jezioro jest w tamtą stronę.
rozlewisko.
Z wieży powinno być go widać. Tylko ja nie wiem, czy ja wejdę. <laughs>
O masakra. Kurde, powiem ci, że boję się tu łazić. Normalnie aż mi się nogi trzęsą. No nie było, że zlecę, nie? No co? Wiele da się zobaczyć, ale tak jest lepiej niż tam w tej opuszczonej wiosce. Tam to było mega ciemno. Fajnie, ty. Aż się tak prosi, żeby jakiś ten... Jakiś kawałek serialu nagrać.
Aha.
Polską wersję Zmierzchu. <laughs> Stamtąd sobie wyszliśmy. Tutaj jest co? Napisane, że jest uwaga, zły stan techniczny grozi zawaleniem. I co? Tu trzeba będzie uważać. Wchodzimy.
Oh yeah, tutaj fajnie. Widziałeś? Tutaj fajnie. Takie mam wrażenie, że te schody to takie są... nie są proste. Wszystko pozapadane. O, cegły odzyskali, żeby coś zbudować. Naprawić. Ciemno. Wszędzie ciemno. Strasznie ciemno. W zasadzie jest co zwiedzać, oglądać, tylko tak śmiesznie to wygląda, że zobacz, Smoku, każde prawie jedno pomieszczenie, gdzie się wchodzi, to niemalże wygląda tak samo przez to, że wszystko jest w ruinie, nie? <laughs> Mam wrażenie, że nieważne, czy jesteś, wiesz, w
No widzisz, trochę było tu inaczej.
czymś, co było kiedyś kuchnią.
To jest fajne pomieszczenie z tego co widzę.
Następnym razem, jak będziemy jechali w takie miejsce, to powinienem wziąć ze sobą latarkę, żeby chociaż, wiesz, wziąć i snop światła puszczać przy kamerze, bo GoPro nie cierpi, jak jest mało światła, nie?
Ja się zastanawiam, jak tu wleźć, bo niestety trzeba będzie skakać przez ten próg.
Tam chcesz wejść?
Tak.
Przez okno? Ua.
To już ci, co szukali skarbów. Tu, tu, tu.
Myślisz, że to wszystko było kute, bo spodziewali się, że jakieś żydowskie złoto znajdą?
Tak. Tak, dokładnie.
Żydowskie złoto!
A myślisz, że po jakiego grzyba te wszystkie Belgi to kupują? Żeby wyremontować?
Ua.
Za taką kasę, jak to jest potrzebne wyremontowania?
Nie, bo myślę, że będzie żydowskie złoto.
Nie, mają gdzieś jakieś namiary, że gdzieś coś ktoś schował. Kupują za psie pieniądze, obiecując nie wiadomo co, a potem, wiesz, się znikają, tak?
Aha.
Firmy likwidują, no i zrób mu coś.
Mhm. Bez sensu. Zobaczymy.
Masz.
Bo to płytko nawet w ogóle w dół. Przecież to nie sądzę, że to był komin.
No płytko, ale to jest wykute, widzisz.
Tutaj nigdzie nie widać, żeby to był komin, żeby to było coś. To wszystko to jest...
Nie, to jest wykute, bo myśleli, że coś tu jest.
No. Takie to. To jest wyższy level tej hieny cmentarnej.
Tak.
<laughs> Normalnie. Chodźmy do góry, zobaczyć. W takim razie. Tutaj nisko, trzeba uważać, żeby łbem nie zawadzić. Idziemy, idziemy.
Tam ja się nie będę pchał z tym samym rynsztunkiem.
Tak, nie, tam też już nie chodzę. Mi za bardzo kolanko rypie, a poza tym to jest poddasze, gdzie nie masz już w ogóle światła.
Ach, do okna jakiegoś. Nie, to tam nie idę.
A widzę, że dach zrobili.
No.
Jak ja byłem, to dach był dziurawy. <laughs>
Specjalnie zamurowali, żeby ludzie się chyba nie wychylali i nie powypadali.
A tu oczywiście dawne czasy, ognisko sobie ktoś musiał w pomieszczeniach porobić. To widać okopcone czasy.
Najgorzej to jest.
Społeczność odwiedzająca to miejsce.
Najgorzej to mieć z idiotami do czynienia, nie? Uuu.
Nawet belki nośne, co widać, ktoś próbował podpalić. To nie jest, to coś się samo nie zapaliło.
To?
Tak, tutaj też, tu był pożar. Widzisz?
Mm. Ale wypas. Widzisz błąd, trzeba było przyjechać z dronem i polatać nim trochę wokół
A żebym to ja wiedział, że my tutaj przyjedziemy. No, dziurę więcej wpadli.
No właśnie, kto to wiedział?
<laughs>
No, olać. Dzisiaj mamy więcej zwiedzania wewnątrz, w środku, także zobaczymy.
Tutaj też. Fajnie.
No ale to trzeba uważać, bo tu można ten... Można tu wylecieć. Uuu. Nogi połamane od razu.
Spokojnie za mną możesz chodzić. Ja sprawdzam grunt. Jak wytrzyma, to znaczy, że też przejdziesz.
No przecież ja ważę tyle co ty.
<laughs> Chyba nie.
Ja w tych ciuchach jak łażę, to stówę to ważę lekko. To my tu już łaziliśmy po tym wszystkim, nie?
Nie, nie, tu nie byliśmy na tym piętrze.
O, tu piękny kominek był.
No.
Zobacz, też sufit fajny.
No i oczywiście, no co, no ktoś musiał przebić ścianę na wylot kominka, nie? <laughs>
Tak, bo sprawdzali, czy jest żydowskie złoto. Tam, w tamtym miejscu. Czy widać? Tam. Wszędzie muszą sprawdzić. Tutaj dziura w podłodze. No kurde.
W suficie widzę, położyli podłogę. Okej. No nie pamiętam, czy to było na tym piętrze, czy na tamtym. Wiem, że z tamtej strony ostatni pokój był taki fajny. Pomalowany jeszcze.
Widzicie, motovlog z urbexem, zobaczcie. <laughs>
No, chata się zawala, proszę pana. To widać po tym słupku. Jak przegięło.
Widać w ogóle po klatce schodowej, jak na początku się wchodzi, że jest tego. Że jest, mów jak to się nazywa, skrzywiona cała klatka, stopnie w ogóle nie trzymają tego, nie trzymają poziomu.
No i nie pamiętam, czy to jest ten pokój, czy jest pod nami, który wygląda ładnie. Trudno mi powiedzieć.
To co, jeszcze na wieżę by wypadało pójść, nie?
Ale tam to się podejrzewam zgrzeje.
Tu, no, całkiem, całkiem fajnie to wygląda. Jeszcze wyżej. Zrobił fotę. Co tu widać? A no.
O, powiem ci, jak ciemno.
Ta. O dupa. To co ja będę w stanie nagrać, jak ja tam wejdę do środka? O rety.
Ważne, żeby wejść na górę. Na dach.
A. Po tej drabinie?
O. No i to wiesz, to tylko jedno pięterko, potem jeszcze wyżej, jeszcze wyżej, jeszcze wyżej.
Nie wiem, naprawdę chcecie się tam włazić?
Nie. Nie chcę mi się. Ale muszę.
Strzelać, nie?
A jednocześnie nie być trafionym, nie?
A, jednocześnie nie być trafionym. Masakra.
Małe okienko.
Masakra.
Trochę.
To jeszcze do góry kolejny <laughs> pięter kilka.
O Jezu, my 1/4 nie zrobiliśmy jeszcze.
No.
Jak nie ma, jak jest.
Co jest?
Ach, kręcone czarne. A co ty sobie myślisz?
Może sobie wejdziemy do środka. W ten.
Nie tu, nie tędy tu się.
Tam dupa. Nic nie widać. Ua, w porządku?
To masz mały loszek do góry.
O kurde.
Nawet kogoś słychać. Pewno schodzi.
Dobra. To już ostatnie te schodki. Ła. O wow.
O, słonek się przeciera.
Normalnie lądowisko.
No.
O siups. Ale wysoko.
I górę zrobili. Ale cholera, jeziora nie widać.
No jeziora nie widać.
To jest bajorko, a całe jezioro jest tam.
O damn. Dobrze to wygląda. Dobrze to wygląda. Można było faktycznie wziąć drona. Nawet stąd, żeby leciał.
Się zgrzałem.
Nic nie mów, ty. Ja w ciuchach, w kurtce, w kasku. No nie było gdzie zostawić na dole zbytnio. Ale fajnie. Ale fajnie.
Muszę cię geograficznie nakreślić.
Masakra jak wysoko.
No, mówiłem, że dach odnowili. Cały dach jest odnowiony.
A tutaj jakaś co? Szykowała się tablica? Czy to jest na zasadzie jakiegoś Aha, miała być.
Miała być.
Myślałem, że...
Wiesz, to jest, zawsze są jakieś...
Nie, bo to tak trochę wygląda jak taki komin. Jakaś wentylacja czy coś.
Nie, nie, tu nie było.
Nie. Kawał drogi. Mieliśmy jechać nad jezioro, a wylądowaliśmy w zamku.
Jak to? A tu co masz?
To jest Bajoro, Bajoro, jezioro.
<laughs> W zamku nad jeziorem.
Co za różnica.
W zamku nad jeziorem. Strykam w ciemno, bo nic nie widzę.
Słuchaj, ja myślę, że tego, że materiału, mówię, do dzisiejszego vloga mamy dużo, bo teraz i tak stąd będziemy prosto wracać do domu. To wydaje mi się, że chyba się z tego miejsca pożegnamy z widzami. Postaram się to jakoś zmontować. Mam nadzieję, że to będzie znośnie się oglądało. Nie wiem, dajcie mi znać w komentarzu. <laughs> I tyle, nie? A tym samym żegnamy się z wami.
Jasne. Hejo!
Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.